Witam Was w kolejnym vlogu, raczej dogrywce do poprzedniego, który przed chwilą zakończyłem, ale nie spodziewałem się tego, co zastanę potem. Wcześniej pokazywałem Wam pierwszą kureczkę na tej miejscówce. Myślę sobie, no jedna jest, to na razie trzeba będzie poczekać. No fakt. Spójrzcie, tutaj cała gromadka. Tu kolejne dwie. Tu gdzieś z boku widziałem kolejne łebki wychylające się, ale teraz już tego nie widzę, straciłem z, z widoku, ale popatrzcie się, tu już taka większa. O, kolejne pod listkami. Wybaczcie, że tak ta trawa po kamerze smyra, ale muszę to wam powiedzieć. Jeżeli będzie tak dalej, a popada, to może być fajny wysyp kureczek. Jeżeli nie, będzie dramat. Ale to ta pierwsza kureczka to była na podpuchę. I tamte, co my spod... znaleźli wcześniej, również. Ale ta miejscówka nasza od lat nie zawodzi. Fakt, że nie nagrywam, to jest dopiero trzeci sezon, jak nagrywam dla was vlogi z lasu, ale zapowiada się sezon ciekawie. Także to by było na tyle. Nie wiem, albo dołożę do poprzedniego vlogu ten materiał, albo pójdzie jako osobny. Jest fantastycznie. Sezon grzybiarski dwa tysiące dwudziesty trzeci otwarty jak bum, cyk, cyk. Trzymajcie się. Do następnego. Nie zapomnijcie zasubskrybować.